Hej, jestem w sklepie, ale w jakim sklepie? W sklepie u mnie w budynku i patrzcie, mamy tutaj lód, mamy też mrożone rzeczy różnego rodzaju. E, Jest też acai, pão de queijo, takie wysoko przetworzone rzeczy. Tutaj jogurty, masła, sery, jakieś wędliny, soki. Napoje, s- e, napoje, mm, woda z kokosa, jakieś soki. Tu też z kokosa woda. Tutaj energetyki, e, te, pewnego rodzaju Coca-Cola i tak dalej. Guarana, guarana taka, taka, Fanta, piwa oczywiście, więcej piwa, jakieś snaki, tak jak widzicie, pieczywo, jakieś panetoni, bułeczki, wszystko pierwszego kontaktu, tak jak kiedyś pokazywałem, Toddy, Nescau, Ovomaltine, majonez, inne rzeczy, wi- ocet, trochę wina, wysokoprocentowe alkohole i dodatkowo proszek do pieczenia i inne rzeczy. A co też ciekawe, węgiel drzewny, lody i tak wygląda kasa samoobsługowa w São Paulo. Dajcie znać, czy tu coś ciekawego. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.